Kto znajduje się na górze tabeli?
No spoko się w to gra, ja bym pograł w to.
Totalna porażka. Zawód całej rodziny i wszystkich znajomych. Ale nie przejmuj się, my cię
Zawód całej rodziny i wszystkich znajomych. Kurwa, no ciekawe kto. <laughs> Bo mi pasują te kurwa <laughs> nazwy do kogoś. O Jezus.
nadal lubimy, bo nieustannie dostarczasz nam powodów do śmiechu.
O kurwa, jaki tekst. <laughs> Jak podsumowała gra Mamona. Słuchajcie tego wszystkiego.
Się zakończyła.
Czapeczkę
Sprawdzić, kto znajduje się na
O, słuchajcie.
No spoko się w to gra, ja bym pograł w to.
Słuchajcie.
Totalna porażka. Zawód całej rodziny i wszystkich znajomych. Ale nie przejmuj się, my cię nadal lubimy, bo nieustannie dostarczasz nam powodów do śmiechu. Bambo!
Pierwszą na świecie udaną transplantację serca wykonano.
W Rosji na bank.
Kurwa, ale narrator go dojechał.
A, w roku.
Kamil.
Albo 60.